Tak jak jest w regule świętego Benedykta, jest ten szósty rozdział poświęcony cnocie milczenia, ale który traktuje rzecz od strony takiej fundamentalnej. Chodzi o dobrą mowę, o to, żeby się powstrzymać od mówienia czegoś, co może drugiego człowieka ranić, co wypływa z błędnych, może wypływać z błędnych ocen, co jest nieprzemyślane, w jakiś sposób chaotyczne. I to jest taki rozdział, który zamyka święty Benedykt takim stwierdzeniem właśnie: powstrzymajmy się od tej pewnego nadmiaru mówienia, ponieważ tak naprawdę człowiek własną wolą nie jest tego wszystkiego w stanie kontrolować, nie uniknie się grzechu w gadulstwie i tak dalej. To jest ten jeden, powiedzmy, podstawowe ćwiczenie takie ascetyczne, od, które tradycja monastyczna zna, ale też nie kończy się ona na tym, tylko idziemy dalej. Drugi wymiar milczenia to jest wtedy, kiedy człowiek ćwiczy się w tym wyciszaniu własnego ja i własnego takiego rozgadania już wewnętrznego w dialogu osobistym z Panem Bogiem. Jest na Lectio Divina, to jest podstawowe ćwiczenie, które uczy nas tego, że Bóg jest pierwszy ze swoim słowem. I tutaj to, co ojciec Włodzimierz pisał w tej książce swojej, Milczeć, aby usłyszeć, to właśnie jakby drugi stopień. Pierwszy, pierwszy stopień to jest ten, o którym Benedykt mówi w tym szóstym rozdziale, milczeć, żeby uważać w ogóle na mowę, na to, żeby się pod, po, w sposób podstawowy ćwiczyć właśnie w ogóle w takim, w takiej uwadze na to, na co człowiek ma do powiedzenia, jak, w jaki sposób i tak dalej. Drugi stopień to jest właśnie Lectio Divina i ćwiczenie się w tym, żeby, żeby Panu Bogu, Jego Słowu dać priorytet. I żeby to, to jest cała ascetyczna, tak powiem, na rozmaity sposób ustawiona tradycja, która mówi, że człowiek się musi ćwiczyć w tym, żeby to własne ja wyciszyć, po to, żeby to, to, to Boże Słowo gdzieś zabrzmiało w jego duszy. I ćwiczy się w dobrym rozeznaniu. Ćwiczy się w dobrym, dobrym rozeznawaniu tego, co się wewnątrz niego dzieje i bardziej obiektywnej oceny właśnie w świetle Słowa Bożego tego, co dzieje się również tak no, między nami, czy też tego, co jest jego zadaniem. I potem na trzecim stopniu, że kiedy Pan Jezus milcząc idzie na krzyż, widać w rozmowie z Piłatem, że owszem, od czasu do czasu odpowiada jeszcze na takie czy, czy zarzuty, czy, czy udziela pewnych wyjaśnień, ale z drugiej strony jest w tej drodze krzyżowej Jego wyraźny priorytet tego oddania się Ojcu przed wyjaśnianiem wszystkiego, co tutaj się dzieje.
Kiedy rozmawia z Piłatem, to sam ten dialog, kiedy się odczytuje, to wyczuwamy, że Chrystus słowem swoim nie jest w stanie Piłata przekonać, czy też, a nawet powiedzmy do pewnego stopnia, można powiedzieć, Piłat jest przekonany o tym, że Jezus mówi prawdę. Ale nawet będąc przekonanym o tym, że Jezus jest niesłusznie oskarżony, Piłat nie jest w stanie nic zrobić. Jest za słaby i przegrywa tą, tą swoją duchową walkę, jaką tam w tym momencie jakąś może toczył, ale przegrywa ją no, no całkowicie. Grzeszy i grzeszy ciężko. Można powiedzieć, Pan Jezus słowem, czy to wyjaśnienia, czy spokojnej takiej perswazji, nie jest w stanie wydobyć tego człowieka w ogóle z tej sieci uwikłań, w jakiej ten człowiek tkwi. I wówczas krzyż okazuje się właśnie dopiero wtedy tym kluczem jako droga, jako klucz do problemów człowieka. Tam, gdzie można powiedzieć, słowo objaśniało, wyjaśniało wiele, broniło uczniów przed wpływem błędnych rozumowań, gdzie dawało oparcie, gdzie przywracało ludziom wzrok chromym, a władzę, władzę w nogach, rękach i tak dalej, nie? Gdzie uciszało burzę na jeziorze. Nie? To wszystko słowo działało, pełne mocy, pełne skutecznej siły i mądrości. Ale żeby wywikłać człowieka właśnie do końca z tego, w czym człowiek siedzi, zanurzony po uszy, to można powiedzieć, samo słowo nie wystarczy. Zaczyna się właśnie wtedy ta milcząca droga posłuszeństwa Pana Jezusa aż do końca. I, a więc jest ona poprzedzona dobrym rozeznaniem, że teraz Ojciec wskazuje drogę, teraz Ojciec wskazuje to, że nie należy się, tak powiem, wycofać i, i gdzieś ukryć, czy zebrać uczniów gdzieś pod skrzydła i być z nimi. Tylko teraz trzeba no, wystawić się właśnie na tą, na to pośmiewisko, na to szyderstwo i ostatecznie na y, niesprawiedliwy sąd i ukrzyżowanie. I Chrystus idzie z całą jasnością tego wewnętrznego rozumienia, że ta droga jest w tym momencie istotna, dobra i towarzyszy temu charakterystyczne milczenie od wewnątrz. Nawet jeżeli słowo jeszcze jakieś z ust Jezusa pada, ale wyraźnie widać, że jest ta pewna przewaga milczenia, wypełnionego adoracją, wypełnionego posłuszeństwem woli Ojca i wypełnionego do końca tą miłością, o której można właśnie później mówimy, do końca nas umiłował. A zatem, jeżeli ćwiczymy się w milczeniu, to wówczas na rozmaitych poziomach, ten właśnie, który jest podstawowym ćwiczeniem ascetycznym, ascetycznym, którym człowiek musi się ćwiczyć w pokorze względem w ogóle jak, jakiegoś bałaganu, który ma w sobie, mówienia, ocen i tak dalej.
Poprzez wysiłek słuchania słowa, które owocuje pewnym jego rozumieniem, pewnym jakby takim pokojem wewnętrznym, co jest moim zadaniem, gdzie mam to, co, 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 jakoś, co do mnie należy, jakąś tak właśnie adoracją jednocześnie Chrystusa, tak? I teraz jest ten trzeci wymiar, gdzie, gdzie można powiedzieć, ile razy natrafiamy na taką sytuację, gdzie może być i dobre rozeznanie, gdzie człowiek jest jakby pewny, że droga, którą idzie, jest w jakiś podstawowy sposób ukierunkowana ku Panu Bogu i jakoś prowadzona jego, Jego słowem, a jednocześnie gdzie jesteśmy wprowadzani w ogromną próbę cierpliwości, ponieważ zwycięstwo, jeżeli przychodzi, nie jest dziełem naszych, naszej, naszych rąk, naszego właśnie dobrego rozumienia, naszego takiego y, tylko osobistego wkładu w to wszystko. Nie? Ale zwycięstwo jest owocem łaski, owocem działania łaski Bożej, jest tak naprawdę Bożym dziełem, w którym uczestniczymy na swój sposób, wkładając własne siły, wkładając no, własne serce, ale też w którym widać wyraźnie, że to ostateczne słowo należy do, do Boga, do Chrystusa. Bardzo często jest tak, że, że jakieś, jakieś ważne zadanie, powiedzmy nam powierzone, jest do pewnego stopnia, my tam jesteśmy potrzebni do pewnego momentu, do pewnego stopnia, a potem to przejmują inni, a potem jest jeszcze ktoś, kto jest konieczny i potrzebny w tej sytuacji. I jeżeli takie zwycięstwo łaski do, się dokonuje, nie jest ono jakby dziełem właśnie jakoś jednego człowieka, jednej duszy, ale jest, ale jest jakby owocem działania Pana Boga w Kościele. To jest, yy, można powiedzieć, właśnie najpierw Bóg, potem Maryja, nie? A na trzecim miejscu Kościół. I my jako jego, jako jego członkowie na rozmaity sposób zatrudnieni, <laughs> można powiedzieć, w tych Bożych dziełach. I też, <clears throat> żeby właśnie wzmocnić w sobie to, że jeżeli człowiek jest prowadzony dobrym rozeznaniem, ale wprowadzany jest w próbę cierpliwości, to można powiedzieć, to milczenie właśnie, które jakby zapada pod tym wszystkim, jest na drodze zwycięstwa Chrystusa, bo, bo Chrystus milcząc, kiedy On milczy, to, to On oddaje siebie Ojcu do końca. Wtedy to milczenie Jego nie jest puste, nie jest poddaniem, ono jest wiernością do końca i jest taką, i, i na, na linii tej, tej wierności Chrystusa, jakby otoczonej Jego milcz, takim milczeniem, skupieniem się na woli Ojca, jest, jest jednocześnie największe zwycięstwo nad złem, nad grzechem i, i grzechem i śmiercią. Jest, więc, jest to więc jakoś droga królewska. Droga, na której człowiek, człowiekowi może towarzyszyć pośród rozmaitych bojów i takich e, e, może trudności, które człowiek przeżywa, jednak taki wewnętrzna nadzieja właśnie na to, że to zwycięstwo łaski Bożej, Bożej przyjdzie. Popatrzmy sobie na pewne takie momenty. Teraz jesteśmy po Pięćdziesiątnicy. Po Pięćdziesiątnicy, która jest wyraźnym wzrostem w Duchu Świętym w ludziach obdarowanych już cząstkową łaską, ale Pięćdziesiątnica to jest taki wzrost dalej, wyżej. Nieco wcześniej, przed Pięćdziesiątnicą był taki scenariusz, że kiedy Pan Jezus poszedł na krzyż, to, to zwycięstwo się dokonało, można powiedzieć. No, w milczeniu poszedł na krzyż, zwycięstwo się dokonało. Oddał, oddał swoje życie w ręce, w ręce Ojca. Uczniowie po Wielkim Piątku są zasmuceni wewnętrznie. I to, o czym mówią, można powiedzieć, to się tak troszeczkę streszcza w tej historii uczniów w drodze do Emaus. Oni są trochę zawiedzeni, jakby tacy zasmuceni może we, we, wewnętrznie. To znaczy za mało jest w nich jeszcze takiego światła, co tu się wydarzyło. I mm, chociaż zwycięstwo już jest, już jest, niemniej jednak człowiek jakby jest od strony takiego widzenia tego ciągle jakby trochę na zewnątrz. Ciągle jest w swoich jeszcze takich pewnych wyobrażeniach, iluzjach rozmaitych i jest w poczuciu słabości. Myśmy się spodziewali, a tu no nic, nic z tego. Niemniej człowiek nie jest, jakby nie umie wejść jeszcze w takiej sytuacji trochę w głąb samego siebie. Gdyby trochę się tak właśnie skupili, gdyby zacząć gadać między sobą, co tam się myśmy się spodziewali, tak, tak, tak sobie człowiek takie gwa, gwarze tak sobie, nie? Jeden dru, drugiego trochę tak, jeden trochę smutny, drugi trochę smutny, więc tak sobie to idą i tak gwarzą, prawda? Natomiast oni są, gdyby troszeczkę się tak uwewnętrznili, to znajdą w sobie pragnienie, znajdą w sobie dobrą tęsknotę, znajdą w sobie y, nadzieję, tylko, tylko ta nadzieja zostaje trochę zasypana. I teraz, kiedy ten nieznajomy przyłącza się do nich, no serce w nich pała. To znaczy jest takie słowo, które ożywia właśnie to, co w człowieku jest tam głębiej niż te ludzkie takie gadanie, takie mówienia, takie. Takie właśnie, że na ile człowiek zrozumiał to wszystko, no to, to, mu nie, to mu cały czas pozwala żyć tylko na podstawie, w podstawie pewnego takiego zasmucenia. Nie? I teraz, kiedy Pan Jezus ostatecznie objawia się uczniom, Wówczas jest ta radość, ale zwróćmy uwagę, że w momencie, kiedy w niebowstąpienia znowu Pan Jezus zniknie z oczu, natomiast od wniebowstąpienia do zesłania Ducha Świętego nie ma mowy, żeby powtórzyła się historia dwóch uczniów w drodze do Emaus. Oni po wniebowstąpieniu, chociaż znowu Pana Jezusa nie widać, zostali jednak umocnieni znakiem Jego zmartwychwstania wyraźnym. Ale niemniej znowu Pana Jezusa nie widać, nie? Ale już nie ma mowy, żeby człowiek wszedł jakby w ten swój dawny smuteczek. W takie właśnie, no znowu się, no, no było, zmartwychwstał, fajnie, no ale poszedł i znowu go nie ma. No. Tylko wracają z radością do wieczernika. I to, co w nich jest ukształtowane w duszach, prawda? Te dusze są gotowe tak naprawdę właśnie na pięćdziesiątnicę, ponieważ nie działają w nich te wszystkie takie, a spodziewałem się, a nie było, a takie rozmaite takie. Nie? Tylko oni wiedzą, że droga, którą idą, jest od wewnątrz już drogą królewską. I, i chociaż jeszcze nie potrafią wielu rzeczy, bo jeszcze będą zamknięte drzwi z wieczernika, chociaż jeszcze nie potrafią, ale są pewni, że ich wysiłek, że ich nadzieja, że ich właśnie wiara jest dobrze skierowana. I, i że na pewno, jak to się mówi, coś z tego będzie. No, oni, oni w żywy sposób oczekują właśnie, że z tego, z tego ich zaangażowania wewnętrznego, z tego wewnętrznego żaru, który już mają w sobie, chociaż wiele lęków tam jeszcze działa w nich, nie? Ale że z tego Bóg wyprowadzi dobro. Można powiedzieć, ten wieczernik pomiędzy wniebowstąpieniem a pięćdziesiątnicą jest wypełniony ich modlitwą. Tam jest milczenie. Dokładnie nie dowiemy się, jakie tam modlitwy, czy co, prawda, co tam. Ale to właśnie jest ten klimat adoracji, jest ta, ta, ten, ten żar wewnętrzny, który ostatecznie zakończył się tym, że no, to zwycięstwo łaski Bożej znowu przyszło. Poszli do przodu, do góry. Drogie siostry, tak, żeby nie było tak teoretycznie, to można powiedzieć, ja tak w, w, w ostatnich tygodniach, no to w szczególny sposób mogłem tak też właśnie doświadczyć tego, że człowiek własnymi siłami niewiele poradzi. Nie? Stara się tak, jak potrafi tam rozeznawać coś, nie? Do pewnego stopnia jednak Pan Bóg daje jakieś zrozumienie, które się tam upewnia jednego, drugiego, trzeciego. Potem człowiek ma jakiś tam wkład własny w to wszystko wnieść. Nie? Ostatecznie jednak Bóg jest pierwszym Który, który prowadzi, który dokonuje pewnych dzieł. Maryja jest, że tak powiem, zaraz bli, bli, blisko i jest jakby tutaj, zaraz obok niego, można powiedzieć, nie? A na trzecim miejscu jest, są ludzie Kościoła. Różni. Różni ludzie Kościoła, których on prowadzi. I, <clears throat> i to jest dopiero ta, ta całość, nie? Ta całość, można powiedzieć, jest tym, tą skuteczną Bożą, Bożą, Bożym prowadzeniem, Bożą, Bożą pedagogią, pedagogią życia. Wielokrotnie Izrael wcześniej stawał w takiej sytuacji, że trzeba było trochę pomilczeć, żeby, ale też na takiej drodze, która była dla wielu ludzi jasna, że to ten, tędy, że trzeba trochę tak wytrzymać. Trzeba to tak, tak wytrzymać, chociaż nie tak całkiem biernie. Trzeba wytrzymać, że tak powiem, z, z płomiennym sercem, ale jednocześnie przejść jakąś próbę cierpliwości. Kiedy wpadli w niewolę babilońską, no to, to był dla, dla takich, tak jak Jeremiasz im, im o tym opowiadał, prorocy, że to jest taki czas, kiedy będzie dane właśnie to, że, że, że przez pewien czas zostaną jakby zasypani tą rzeczywistością, która się, no, nie będzie tej wolności zewnętrznej, ale jest to czas przewidziany przez Pana Boga po to, żeby się tam w człowieku pewne piękne rzeczy do, mogły do, dokonać. Żeby się to troszeczkę tak jakby przetrawiło tam coś w człowieku, żeby potem człowiek poszedł, poszedł wyżej. Ci, którzy się szarpali w tym momencie, ci, którzy mówili, Pan Bóg co innego mówi, nie? Którzy zamknęli Jeremiasza, wrzucili do cysterny, bo on jest niewygodny, bo, bo na pewno kiedy kiedyś będziemy bronić przed tymi Babilończykami, to na pewno wygramy, ponieważ w, w, już Księga Wyjścia mówi o tym i tam Księgi Sędziów, że jak się naród zmobilizował, wprawdzie trochę odszedł od Pana Boga, ale potem jak się zmobilizował, to wygrał. Jak wrócił do, do kultu Jahwe, to, to wygrał. Jeremiasz mówi, tak było, owszem, w Księdze Sędziów, ale nie teraz. Teraz będzie inaczej. Teraz jest czas, który musi być, żeby się troszeczkę w człowieku więcej ukorzeniły rozmaite rzeczy, bo, bo, bo do tej pory to jesteście jak, jak te w, w, na fali drewienka. No teraz jak się do góry, no to fajnie, no? W, do, w dół to, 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 to źle. I ciągle z wami nie ma tak, że, że nie ma tego korzenia. No. Niewiola babilońska przepięknie zaowocowała później zupełnie nowym horyzontem wiary, rozumienia. Ale początkowo człowiek wierzgał trochę przeciwko temu, nie? Ona, będziemy się bronić, tam król Sedecjasz zamknął na wszelki wypadek Jeremiasza do cysterny, żeby się, żeby się tam po prostu nie, nie awanturować. Nie, był święty spokój, no, a my tutaj teraz wiemy, co mamy robić. No i oczywiście przegrali. Oczywiście przegrali. Potem, a, a Jeremiasz wytrzymał. Jeremiasz wytrzymał.
Próbę i razem z uczniami, oczywiście, bo to na pewno nie był sam, tylko tak, ale wytrzymał pewną próbę daną. I on się też nie, nie szamotał, nie, nie, nie narzekał na króla, ale mamy króla beznadziejnego, ale mamy tam, ale głupi, nie? A my tutaj grupkę tworzymy i tak dalej. Tylko spokojnie w milczeniu adorował y, y, tego Boga objawiającego się w historii. I, w, i z taką pokorą, prawda, że w gruncie rzeczy tak naprawdę, nawet jeżeli człowiek ma najlepsze rozeznanie, to i tak Bóg ostatecznie tylko może dać zwycięstwo. I tylko Bóg może tak naprawdę prowadzić swoje dzieło. I tu jest, i tak się stało, nie? Ale to później cały naród dojrzał do tego, no rzeczywiście, Jahwe wciąż nas prowadzi, wciąż nami się opiekuje i zaczęli rozumieć, ile można zrobić dobrego w czasach, kiedy zostali poddani próbie tej babilońskiej niewoli. W naszych czasach historycznych mieliśmy w Polsce, w naszej polskiej historii też taki moment, który można było powiedzieć trochę pewnej analogii tutaj ma do tamtych, do tamtych wydarzeń, chociaż no, no oczywiście można tylko z największą ostrożnością pewne analogie przeprowadzać, ponieważ rzeczywistość jest złożona i oczywiście tak. Ale na przykład po powstaniu styczniowym u nas dojrzała taka świadomość, że się walką nie da rady, że walką nie da rady. Że próby tego rodzaju, jak powstanie listopadowe, czy później właśnie powstanie styczniowe, owszem, są szlachetnymi bardzo dążeniami i może pod wieloma względami miały też jakąś szansę powodzenia i tak dalej. Nie? Niemniej jednak, że to, że się, że się nie udało, nie należy tego poczytywać za taką absolutną klęskę, ale że, że należy nieco zmienić jakby swój sposób podejścia do rzeczywistości i spróbować zobaczyć, ile można wypracować w takiej rzeczywistości, kiedy no, samo zagadnienie niepodległości należy odsunąć na dalszy plan, ale jednocześnie w takiej rzeczywistości, jaka jest, można kapitalnie wzrastać, można wiele rzeczy wypracować i, można, i które stan- będą stanowić ewentualnie podłoże później dla następnych pokoleń, które może będą się już cieszyć niepodległością. To był bardzo ciekawy czas właśnie, kiedy, kiedy i filozofia, literatura bardzo głęboko zaczyna sięgać w ludzkie dusze i badać się, co tam się dzieje naprawdę, co pod tą skorupą zewnętrznych wydarzeń dzieje się w człowieku, ile można w tym człowieku zmienić, wypracować. I mm, co do niektórych rzeczy, właśnie to było jakby na zewnątrz to milczenie, prawda, bo to się ani Rosjanom, ani nikomu się nie dało wytłumaczyć nie? Wielu rzeczy. Trzeba było tutaj milczeć, a jednocześnie pracować nad tym, nad czym człowiek widział, że po prostu jest to w jakiś sposób w zasięgu jego ręki.
Zawsze jest ta, ta rzeczywistość taka i dzisiaj też. Zwróćmy uwagę, ile mamy takich spraw, problemów, które w tej chwili prze, przerastają w ogóle siły ludzkie. Mnie się tutaj wasza duchowość tak tutaj podobała zawsze od tej strony, że, że siostry sakramentki jakby pokazują, że, że w tej, tutaj nie chodzi tylko o to, żeby były takie piękne relacje wzajemne, wspólnota, tego, nie? Tylko żeby była właśnie to oddanie się Bogu było czymś autentycznym. Że tu nie chodzi o to, żebyśmy my byli takim kościołem jako wspólnota, która się właśnie cieszy, że jest wspólnotą, prawda? Tylko, tylko że to, to jest, wtedy jest wspólnota, jest, jak jest wypełnienie to, tą adoracją Chrystusa obecnego, że to dla Niego żyjemy. W Nim poruszamy się, w Nim jesteśmy, dla Niego żyjemy, dla Niego żyjemy jako, jako dla Pana Boga, dla Niego żyjemy również w relacjach naszych takich między, między sobą. I, <clears throat> i w związku z czym ta, takie dojrzewanie do, do, do takiego pełni, pełni zjednoczenia z Nim też no, poddane jest rozmaitym tam próbom, ale też i nas kształtuje. Właśnie w takiej rzeczywistości, jaka dzisiaj jest, kiedy znowu człowiek jakby jest słaby w wielu takich koniecznych do życia społecznego wymiarach, gdzie brakuje mu dobrego rozeznania, jaka tak naprawdę jest rzeczywistość, kto ma, ma w tym wszystkim rację, kto ma pół rację, kto ma jakiś kawałek, prawda, ale, ale, ale nie potrafi, nie? I tak dalej. I żeby sobie jakoś tak wzajemnie pomóc w tym wszystkim do wzrostu, to ile właśnie trzeba tej, tej adoracji, ile tego takiego milczenia zasłuchanego w słowo Pana Boga. Ale też, ale też myślę, w naszej duchowości właśnie ta, to, to milczenie wyrasta w takim przekonaniu, że jeżeli ten ludzki wysiłek jest dobrze ustawiony, to wówczas jesteśmy na, na tej drodze królewskiej, w której ostateczne słowo należy, należy do Boga, do Niego ta, na, należy to, to zwycięstwo.